Hej, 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 nie zauważyłam was. Cześć, tak. Hej, nie zauważyłam was. Jesteśmy dziś w Torzymiu. Dobrze słyszeliście. Torzym. Haha, Torzym! To jest Rzym! Normalnie. No, wracając, dzisiaj zaczynamy od symbolu kapitalizmu. Sklepu Biedronka, który bardzo szanujemy i cenimy, bo w Torzymiu nie ma Lidla. Zaraz za Biedronką widać Hotel Paradise. Życie... Nie wiem, kto chciał. Chodźmy dalej.
Brak słów, elo.
Pewnie zastanawiacie się, skąd mam hulajnogę. Cóż, to wszystko... Tu macie krzyż poza tym. To wszystko dzięki dobru naszych globalnych... Co? Torzymskich dobroczyńców, którzy zostawili tą hulajnogę, bo jest zepsuta zaraz obok ulicy i byłam w stanie zdobyć ją i teraz mam ją. Jest to hulajnoga, tak. Hulajnoga właśnie, no.
Pokaż triki jakieś. Paweł będzie skakał, Paweł będzie skakał. Dawaj. Zeskocz z tego krawężnika.
Zabije się. To było na tyle. Stop! W tym miejscu możemy zauważyć dzieła naszych lokalnych artystów. Tutaj rzeźba Łomża. Dalej tam widać artystów Torzym 420. Ja uważam, że piękna sztuka, piękna. Warto wspierać lokalnych artystów, tak, tak, tak. Tak. W tym momencie znajdujemy się na przepięknym spacerowaniu po torzymskiej architektury z lat 80. Jest tam napis sklep spożywczy, jednak nie dajcie się zmylić. Tego sklepu nie ma już od jakichś 40 lat. Tutaj widać napis fryzjer damski. Jednak również nie dajcie się zmylić. Nie jest to fryzjer damski, jest to Torzymski Ośrodek Kultury, który serdecznie was zaprasza. Tak, jest. Kocham Torzymski Ośrodek Kultury. Torzymski Ośrodek Kultury to najlepsze miejsce do spotkań w Torzymiu. Wszyscy kochamy Torzymski Ośrodek Kultury. Torzymski Ośrodek Kultury to... Tak! Tak, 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 tak! W Torzymiu można znaleźć wiele sztuki performance'owej oraz przypadkowych dzieł sztuki. Opona. Tak. Piękna.
Obok Torzymskiego Ośrodka Kultury możemy napotkać się kolejnego dzieła polskiego kapitalizmu, czyli sklepowi Żabka. Żabka! Dalej za Żabką nie będziemy tam iść, bo mieszkają tam ludzie, którzy no jednak, no co ty robisz? Pokaż plac Wolności, tam jest plac Wolności. Nikt tam nie jest wolny, ale nazywa się Placem Wolności. Jeśli śledzicie gorąco lubuskie, to możecie zauważyć tam symbol Monika. Tylko że tutaj zamiast Monika mam napisane my dzieci z Maro, Winy, Społy. Jak ktoś to rozszyfruje, proszę napiszcie mi. Proszę. Idziemy dalej. A, tak, jakby co, jak, nie wiem, kto chciałby to wiedzieć, ale to jest kościół i plebania.
No już.
Okej, tutaj jak widać, tu jest dojście w ogóle na Plac Wolności ulicą Wąską. To jest akurat trafne, bo ulica faktycznie jest wąska. A tutaj kiedyś znajdowała się mrówka, a teraz znajduje się nic. Bo nie ma, bo tej mrówki nie ma 3 lat.
Ej, tu już nie ma mrówki?
Jak ty śledzisz dzieje Torzymia? No, bo tutaj i się nie opłacało to, bo właśnie chodzimy na drugą stronę.
Ja myślałam, że jest mrówka tu.
Z powodu inwestorzy z Polsatu uznali, że na byłym budynku mrówki warto umieścić reklamę serialu, który pojawia się na Polsat Box, jak widać z Polskie Zabójczynie. Ja nie wiem, kto chciałby inwestować w Torzym, ale to fajnie. Jak widać, w Torzymie mieszkają bardzo inteligentni ludzie, którzy głosują na Sławomira Mentzena. No, tak. Fajne auto, fajne auto. Fajne auto. Aha. Widzę właśnie obok dwóch symboli, nie, trzech symboli, jak szyszka spadła z drzewa. Jak świetną, tak, inwestycję wprowadzi to, że tu jest remiza strażacka. Ta remiza strażacka ma wiele lat. Budował ją mój dziadek. Mój dziadek, no. Razem z innymi budowlańcami. Tu kiedyś był plac zabaw, ale był tak niebezpieczny, że musieli go wyburzyć, bo jest
Co? Ej, on tu przed chwilą był. Kiedy go wyburzyli?
3 tygodnie temu? Nieważne.
Ej, wieża Eiffla nawet.
Musieli go wyburzyć, bo właśnie to rzymska wieża Eiffla. Tutaj znajduje się za to Dino, nasz piękny polski sklep, tak, nie jak Żabka, Dino, panie, tanio, faktycznie mają rację w tych sloganach, tanio tu jest. I tutaj paczkomat, pierwszy w Torzymiu. Znajdują się tu 3 paczkomaty. Czyli możecie zauważyć, jak świetną naprawdę inwestycją cieszy się Torzym. Tutaj widać 3 plakaty wyborcze, Rafał, Rafał i Szymek. <laughs>
Szymek.
Tych ciekawostki. Tutaj wisi baner Patryka Lipieł, który startował w zeszłym roku do Rady Powiatu, ale nie widzę tego baneru, także jeśli ktoś chce sprawić mi krzywdę, to proszę bardzo. A po drugie, tu jest przejście dla pieszych. Widać znak, ale nie ma pasów. <laughs> Torzym.
Irytuje mnie ten odgłos tej hulajnogi, ale już tak nie brzęczy.
Czasami gdy idę przez Torzym, to myślę sobie, ach, ale ja kocham Torzym. Tak, piękny Torzym, Torzym, tak. Torzym. Tutaj zresztą widzimy tam za tymi krzakami, nie wiem, czy kolega tutaj uchwycić to w kadrze, ale znajdują się tam stare baraki, które należały kiedyś do
Barack Obama.
Nadleśnictwa Torzym i w których przechowywano różne maszyny do cięcia drzew. A teraz no nie są to już baraki, tylko są to wynajęte dla gminy, ale także dla lokalnych artystów, jak widzicie. Widzą Państwo tutaj symbol Moniki, Young Hustler.
Young Hustler.
No.
Macie tu nawet w Torzymie jakichś raperów normalnie.
Tak, to normalnie. No, założę się, że dadzą radę Państwo znaleźć go na SoundCloudzie. A, poza tym, mogą się Państwo zastanawiać, co to takiego? Dlaczego przez Torzym przyjeżdża tyle tirów i samochodów? Otóż już Państwu tłumaczę. Torzym znajduje się niedaleko połączenia z Niemcami. Konkretnie przez Słubice. Przez Słubice i Frankfurt nad Odrą. I dlatego wszystkie tutaj samochody, które próbują się dostać do Niemiec, muszą przejeżdżać przez Torzym. To oczywiście kocham całym sercem ciebie. Tak, oczywiście uwielbiam to, że mogę się wyspać, bo zawsze muszę przyjechać tu jakiś. Kocham Torzym.
Ach, ten Torzym.
Poczta, poczta, drodzy Państwo. Nie wiem, kto w tych czasach korzysta z poczty, ale widocznie ktoś. I czemu nagrywa? Odbił się również to zamykanie wszystkich małych przedsiębiorstw. Tutaj sklep spożywczo-przemysłowy nie działa już od jakichś 10 lat. Znajduje się tu obok niego za to Urfa Kebab, czyli wspaniałe miejsce spotkań torzymskiej młodzieży. Tak, właśnie tak. No. Wspaniałe, wspaniałe. Chodzimy pod symbolami niezależnych małych działalności. Tutaj ciocia u Ani nadal działa. Zadziwiające.
A także blaszak, który należy do torzymskiej piekarni Gamma. A tu jest pestka, która już nie działa. No, tak. A tu piękne pomarańczowe osiedle. Osiedle, nie wiem jak się nazywa, ale jest tu osiedle. A tam budynek gminy. No naprawdę, naprawdę nie da jeździć. Piernicze. Ej, <laughs> tam tu śmietniki są, może tam się.
Jak mem z tym gościem, co wrzucał komputer do śmietnika.
To jest mój. I tak by się nikomu nie przydał.
Nadal kochasz Torzym?
Bardzo. Całym sercem. Torzym! Tak, tak. Tak, Ku Klux Klan. <laughs> Tutaj widzą Państwo piękne, jakże cokolwiek to jest. Dwie bramki na trawie. Tak! Może tutaj kopać swoją schizofreniczną piłkę. Kocham!
Gol! Jest!
Tutaj widzą Państwo drzewa, które rosną w studniach. Whatever this is. Zaraz Państwu pokażę. Tutaj widać tą przepiękne dzieło torzymskiej architektury, czyli drzewo w dziurze. Kiedyś w ogóle były takie zabawki, że się tak naciągało i tak się strzelało do góry, nie? I taki, on tak leciał, tak się kręcił, taki wiatraczek, który strzela. I ja miałam go kiedyś i strzelałam to z moją koleżanką i wpadł mi na to drzewo.
Aha.
I czekałam na niego przez parę, pół roku, ale nigdy do mnie nie wrócił.
Może gdzieś tam jest.
No.
Jeszcze.
W zasadzie nie ma nic ciekawego. Jest tu motel Marco. Także jakby ktoś z Państwa chciał tutaj przyjechać, to kto by z własnej woli przyjeżdżał. Tutaj za to obok Marco jest dom, który wygląda, jakby zbudowano go w latach 80. w Ameryce. W sensie Stanach Zjednoczonych. To jest ciekawe. Chcecie spać?
Chce mi się spać.
Kurde, nie leci z tej <laughs> butelki. Chcecie spać?
Nie.
No, mam nadzieję. Proszę Państwa, ja naprawdę z jakiegoś powodu wiedzą Państwo, jaka jest dzisiaj temperatura? Dzisiaj jest Wielki Czwartek. Jest 26 stopni na dworze. Ktoś pali w piecu. Jak widać, ludzie w Torzymiu przyzwyczajeni są do jakichś temperatur. <laughs> Najbardziej mysterious miejsca o 3:00 w nocy. Nie wiadomo, czy nie spotkamy tam Hagiego Łagiego. Okej, no na ogół tutaj jest jakieś miejsce, nie wiem, co to tak naprawdę jest. Tam gdzieś dalej mają treningi strażacy, jest tam szpital. Tutaj śpią żule. A my idziemy teraz do kina.
Ej, ale przecież ja tu mieszkam, jacy żule.
Widzą Państwo, Torzym cieszy się wielką, wielką rozmaitością fauny. Fauna nie, fauna to zwierzęta, flory. <laughs> I tako. Jest tu dużo lasów, piękne lasy, piękne drzewa. I to jest naprawdę dużo jest tu. Są 3 jeziora w Torzymiu. Tylko jedno z nich jest radioaktywne. Dwa pozostałe są czyste. Z jednego można nawet pić. Jezioro Jasne, Ciemne oraz Torzymskie. Ale na szczęście mamy tyle lasów, ponieważ torzymska szkoła produkuje rocznie tyle smogu, że naprawdę, gdyby nie było tych drzew, to myślę, że dałoby radę wybić połowę mieszkańców najbliższego powiatu. Ja nie żartuję. Myślę, że Państwo widzą, znajdujemy się teraz pośrodku niczego. Dlatego mogą się Państwo zastanawiać, po co my tu idziemy? Po co my tu jesteśmy? Otóż nie zawsze tak było. Może i nie nagrywaj randomowych ludzi. Może <laughs> teraz jest tu nic. Ale kiedyś, jeszcze zanim Torzymiem rządził burmistrz, który... No, zanim to się stało, to tutaj znajdował się budynek, który dostarczał rozrywkę torzymskiej młodzieży lat 90. i wczesnych lat 2000. Budynek, który tak naprawdę zrewolucjonizował rozrywkę w Torzymiu. Niestety został on zamknięty. Nawet nie wiem, w którym roku, w 2004 chyba. I przez to niestety ja, a i tutaj ów kolega, który nie jest stąd, ale jest na tyle dobry, że pozwolił mi użyczyć swojej ręki do trzymania telefonu, to nie byliśmy w stanie doświadczyć tego jakże kulturalnego doznania, które znajduje się w... No właśnie, w czym? Otóż proszę Państwa, już prawie doszliśmy. Jesteśmy już prawie na miejscu. Prawie doszliśmy. Doszliśmy. Okej, miałam na myśli, czy widzą Państwo, nie chodzi mi o skrzynkę Enea Operator. Chodzi mi o to, że znajduje się to z tymi krzakami. Czy Państwo wiedzą, co to może być? Proszę za mną. Otóż, proszę Państwa, od 20 lat opuszczony budynek to tak naprawdę kino. Kino, które nie działa. I boję się tam wejść, bo jest tam maszyna, która strasznie strzela i boję się, że załamie się na mnie sufit i że są tam żule.
Urbex.
Czy Państwo to widzą?
<laughs>
No, jak Państwo widzą, no, opuszczony budynek. Ja nie wiem, czy kolega tam wejdzie dalej, bo tam jest dalej sala kinowa, ale ja się boję i ja nie wejdę. <laughs>
To dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, ja się boję. Tam dalej, na końcu. Chodź.
Nie no, musimy się w końcu przełamać, zanim to się rozwali.
Proszę Państwa, jeśli chcą Państwo doświadczyć tego wspaniale miejsca, jakim jest Torzymskie Opuszczone Kino, proszę odwiedzić nas i... Teraz przechodzimy obok dwóch wspaniałych miejsc. Miejsca hazardu, kumulacji lotto, a także Lubuskie Centrum Terminologii. Jest idzie tutaj rano. Dalej mamy, który to już liczycie? Czwarty sklep w Torzymiu, czyli Delikatesy Centrum. No, to na razie tyle. Jesteśmy w sklepie. Nas powiedz co. W sklepie jesteśmy, tak?
Wow, sklep. Biorę jednego.
Tutaj znajduje się przedszkole, akurat dla osób o naszym stopniu intelektualnym. A także trzeci paczkomat w Torzymiu. A także piąty sklep w Torzymiu, czyli Lewiatan. Aczkolwiek do Lewiatana się nie udamy, bo nie ma po co. Także tory. A także stacja kolejowa. Aczkolwiek ja nie wiem, tu stąd można dojechać do gdzie? Do Świebodzina, do Rzepina. Także nie wiem, po co tu w ogóle jest przystanek. Kiedyś działała stacja kolejowa, ale teraz już nie działa. Bilety można kupować tylko online. No, już krótko mówiąc, to że to jedna wielka rudera, no. Co ja mam wam więcej mówić? Już ten cały film się obraca wokół tego, że nie warto tu. Kocham Torzym. Kończy się nasza wspólna podróż. Tam jeszcze jest myjnia, jak ktoś by chciał zobaczyć. No cóż, no. Nie przeszliśmy całego Torzymia. Pominęłam takie punkty jak szkoła czy szpital w lesie, gdyż bez przesady, no nie będę się dla Państwa płaszczyć przechodzić 9 km kwadratowych. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do Miasta Torzym. Właśnie tutaj kończy się nasza wieś. Tak samo jak nasza przygoda, no. Więc no. Kocham Torzym, kocham Torzymski Ośrodek Kultury, Torzym Lubuskie. Warte zachodu.
Genialne.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twe usta dziś wyrzekły mnie i mnie.
Czemu nagrywa? Co?
Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Nie znam dalej tekstu.
Nie, nie jesteś prawdziwy.